Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Małgorzaty Garkowskiej Wybór matki. Jest to opowieść powojenna. Zabiera, autorka zabiera nas w czasy, kiedy e, już mamy wolność, tak teoretycznie mamy wolność, ale jednak tej wolności nie czujemy, ponieważ e, mamy wrażenie, że ciągle jakaś władza obca sprawuje kontrolę w państwie. W państwie. No i tutaj jest widmo rządzenia przez uprzywilejowanych komunistów, przez klasy, które wyłoniły się w powojennej, w powojennej Polsce. Michalina wraca w okolice Płocka i wcale nie jest jej łatwo znaleźć jakąkolwiek pracę. Może tylko i wyłącznie po znajomości, no ale i to nie jest łatwe, ponieważ pierwsza rozmowa, na jaką się udaje, okazuje się, że musiałaby jeszcze dogodzić mężczyźnie. Michalina nie chce takiego sposobu zdobywania pracy, postanawia poszukać innych rozwiązań. Na szczęście ma znajomą pracującą w szpitalu. Ta okazuje się, że może wcisnąć ją na kurs pielęgniarek i to natychmiast. No i Michalina nie wybrzydza, zakasa rękawy i będzie się jednocześnie uczyć, uczyć i pracować. Świetna książka, polecam, do zobaczenia.